Cześć, witajcie, ja jestem Next Poker. Witam was w odcinku. Miał się nazywać odcinek Kicia otwiera y, y, skrzynki y, w Brawl Stars, ale niestety, ale Kicia y, jakby co wściekła się i nie drapała i po prostu y, musiałem sam to nagrać, więc dzisiaj będziemy sobie otwierać osiemdziesiąt siedem skrzynek, więc zaczynajmy. Y, Kiełek, o, jest pierwszy Star Power nawóz. Pod użyciem super ataku Spike zre, zregeneruje osiemset punktów życia na sekundę, jeśli pozostanie w jego obrębie. Kolejny, ja, dobra. Kolczasty wybuch. Jeśli punkty życia Spike'a y, spadną później, y, czy poniżej czterdziestu zaczynają się, ok. Więc ja do was wrócę, jak będzie coś bardziej ciekawszego. Dobra, mamy Star Power do Poco chyba po czternastu skrzynkach. Jest to muzyczny oszczęp. Zdać. O, nie mogę, nie wierzę w to, ale trafiliśmy Surge'a. Z małej skrzynki trafiliśmy Surge'a. Nie. Miniaturka tego filmu była, będzie taka. Wydałem chyba... Znaczy otworzyłem sto skrzynek i wpadło mi Surge. Taki będzie. Ale co? Co, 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 co? Surge. Ale dostaliśmy Surge, ale idziemy dalej z skrzyneczkami, więc ja do was wrócę, jak będzie coś ciekawszego. Jest kolejna postać Dżin. Ja nie mogę, to konto jest farciarskie, ale to jest chyba po chyba pięćdziesięciu skrzynkach. Yy, jeszcze otworzyłem chyba dwa megaboxy, więc spoko, lećmy dalej. Okej. Trafiliśmy Karla. Ale Karl to nie jest jakiś super drop, więc może być. Jest już pięćdziesiąt trzy skrzynki. Mhm. Nie doładowałem gemów, muszę doładować gemy. Po to, żeby ten, otworzyć megaboxa. To zaraz się widzimy, jak po prostu otworzę wszystkie skrzynki i coś mi może wypadnie. O kurde, dobra, trafiliśmy max. Okej. Już się nam kończą skrzynki, chyba zostały chyba pięć. Więc zaraz się widzimy, jak otworzę. Dobra, zostały mi tylko cztery skrzynki, więc otworzę to sam e, je na waszych oczach, więc El Primo, e, Surge, Carl i ostatnia. O, jest!
Nie, nie, to jest niemożliwe. Nie, nie. Koledzy, papa, ale ja stąd uciekam. Co tu się dzieje? Kluk, kluk, naprawdę. Kluk wystrzelił trzy, że trute strzely, jest jego super atak. Jest to skok. A tak w ogóle to zaraz y, tylko y, doładuję gemy i otworzymy sobie megaboxa. Okej, to doładowałem gemy, wszystko zrobiłem, y, więc lećmy. Trzy rzeczy. Kiełek, kluk i dżin, więc spoko. Y, więc mm, to by było na tyle z tego odcinka. Dziękuję wam za oglądanie, zasubskrybujcie kanał, yy, zostawcie lajka i fajny komentarz. A ja się z wami żegnam. Kot się też żegna. Yy, przepraszam, że nie było z nim odcinka, ale yy, pa pa!